Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Co się kryje w kwiatku? Fascynujące ciekawostki przyrodnicze znajdziemy we wnętrzu tej książki. Jest przepięknie wydana w twardej oprawie. Już tutaj zobaczcie na tej wklejce, ile mamy różnych kwiatków. Jest to książka, do której będziemy wracać. Nieraz do niej będziemy wracać, będziemy ją czytać, szczególnie gdy moja młodsza córka, która nie chodzi do szkoły, będzie miała przyrodę. Będzie miała do zaliczenia przyrodę, może tak? Wtedy na pewno będziemy tutaj właśnie z tej książki robić jakieś kwiatowe projekty, czy inspirować się po prostu tym, co tutaj znajdziemy, bo jest przepiękna, pełna wartościowej treści, ciekawostek na temat kwiatów. Na początku, jak widzicie, przeczytamy, gdzie kwitną kwiaty. Zarówno w tętniących życiem miastach, jak i w zielonych dżunglach, na bagnach, w skwarze pustyni, a nawet na szczytach gór. I zobaczcie, my tutaj mamy wyróżnione kwiaty, które znajdziemy w mieście, w dżungli czy na szczytach gór. I tu mamy ciąg dalszy kwiatów, na łąkach, co znajdziemy w ogrodach, rośliny na grządkach, zobaczcie, pomidor, ogórek, są drzewa w sadach. Kwiaty mają różne kolory, kształty i rozmiary. Tutaj jest budowa. Zaraz odpowiemy na te pytania, bo tutaj zobaczcie, mamy na górze pytania i w dalszej części książki znajdziemy na nie odpowiedź. Coś pięknego, po prostu coś pięknego, niesamowicie wartościowa lektura dla dzieci w każdym wieku, bez względu na wiek. Myślę, że jest to jedna z tych książek, które warto mieć w swojej biblioteczce, więc zapamiętajcie jej okładkę, bo zdecydowanie warto ją czytać. Jest przepiękna, przepięknie wydana, ma fantastyczne ilustracje. No i jak już mówiłam, powtórzę się kolejny raz, niesamowicie mądrą i wartościową treść. Spójrzcie, podejrzyjmy jeszcze troszeczkę, ale za bardzo Was też nie chcę tam w głąb tej książki zabierać, żeby co nieco pozostało tajemnicą. Może przejdźmy pod koniec. Wiemy już, że każda część rośliny ma ważne zadania, że rośliny są bardzo ważne. Dokładnie tak. Tam dalej również jeszcze coś jest, ale tak daleko już Was zabierać nie będę. Zobaczcie, ile mamy tutaj stron, ile wartościowej treści. Przepięknie to wszystko jest tutaj zilustrowane. Spójrzcie na te dżdżownice, które tutaj nam w glebie się przemieszczają. Ta książka zdecydowanie powinna znaleźć się w biblioteczkach małych, ciekawych świata dzieci. Nie tylko małych, gdyż moja prawie nastolatka również z niej już korzystała na przyrodzie i przy jej pomocy jakieś zadanie domowe nawet tam bodajże robiła. Tak przepiękna, bardzo ciekawa i wartościowa, a więcej o książce przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.